Witajcie. Analizując temat doboru odpowiedniej, indywidualnej dla nas diety, warto skupić się na kilku elementach. Przede wszystkim nie uznaję czegoś takiego jak szablony dietetyczne. Z uwagi na to, że każdy z nas jest indywidualną jednostką, każdy z nas ma indywidualne potrzeby, indywidualną aktywność w ciągu dnia, indywidualne cele do realizacji. Tak więc nie istnieje coś takiego jak ogólny plan żywieniowy, który często można spotkać na swego rodzaju forach internetowych lub w czasopismach. Każdy z nas musi mieć plan, odpowiednie makroskładniki dobrane pod nasze indywidualne potrzeby. Z drugiej strony też warto tutaj zwrócić uwagę, by dieta zapewniała nam wszelkie makro, mikroelementy niezbędne do funkcjonowania i przede wszystkim nie powodowała niedoborów. Według mnie mitem jest jedzenie jako odpowiednika diety tak zwanego przysłowiowego suchego kurczaka z ryżem, z uwagi na to, że jest to pierwszy krok do tego, by nasza dieta zapełniła nam multum niepotrzebnych niedoborów. Jeżeli chodzi o dobór odpowiedniego modelu dietetycznego, żywieniowego, możemy spotkać ich wiele. Są to diety nisko, wysokowęglowodanowe, diety zbilansowane, tłuszczowe, diety paleo. Jest wielu dietetyków, żywieniowców, którzy mają argumenty za i przeciw każdemu rodzajowi z tych diet. Tak naprawdę, tak jak wspomniałem, nie ma złych rodzajów diet, są tylko nieodpowiednio dobrane, więc musimy tutaj zdać sobie sprawę, że indywidualnie dla każdego z nas inny model żywienia będzie odpowiedni. Ważnym tutaj elementem jest, żeby dieta była dobrana odpowiednio pod nasze potrzeby i odpowiednio do naszych wymagań. Nie może być sytuacji, gdy my męczymy się na diecie, bo tak naprawdę taka dieta prędzej czy później niestety, ale przestanie być stosowana z uwagi na to, że będzie ona swego rodzaju udręką dla nas. Wchodzi tutaj kolejny jeszcze aspekt tak zwanego psychologicznego efektu jedzenia. Jest to określone naukowo, że to, jak się odżywiamy, to czy lubimy to, co jemy, wpływa również na efekty, na procesy trawienne występujące w naszym organizmie. Więc tak naprawdę, jeśli jesteśmy zadowoleni z tego, co jemy, w jaki sposób nam to pasuje, spełnia to nasze wymagania, wtedy wiadomym jest, że też efekt tego jedzenia, efekt tej diety będzie zdecydowanie lepszy. Zadbajmy więc o to, by jeść to, co lubimy, ale żeby było to racjonalne żywienie. Często dostaję pytania a propos długości stosowania planu dietetycznego. Tak naprawdę jest to pytanie, na które nie da się udzielić jednoznacznej odpowiedzi, z uwagi na to, że ciężko jest trafić idealnie w każdy organizm, mimo że dobierzemy dietę, która teoretycznie wydawałoby się spełnia nasze wymogi, jest odpowiedzią na nasz styl życia, naszą aktywność fizyczną, kalorie, które jemy, zgadzają się i odpowiadają naszym celom, czyli na przykład redukcji bądź też budowaniu masy mięśniowej. Tak naprawdę uważam, że powinniśmy dietę manewrować i dietę regularnie zmieniać co kilka, kilkanaście dni. Z uwagi na to, że nasz organizm może czegoś nie tolerować, być może któryś makroskładników może być zbyt dużo lub zbyt mało, w ten sposób dodając lub odejmując poszczególne. Pamiętajmy, że nasz organizm będzie zawsze nas informował o niedoborach bądź też nadmiarze pewnych substancji. Tak więc powinniśmy przede wszystkim tutaj słuchać oznak, jakie nam daje, wsłuchiwać się w ten organizm i odpowiednio szybko reagować, nie czekając do kolejnego tygodnia, kolejnego miesiąca, A taką dietą manewrować sobie regularnie co kilka, kilkanaście dni. Mówiąc o długości trwania cyklów i planów danych dietetycznych, warto tutaj wspomnieć o błędach i konsekwencjach tych błędów bardzo często popełnianych przez wiele osób ćwiczących. Przede wszystkim zbyt długie trzymanie na przykład diety o zwiększonej kaloryczności, tak zwanej diety masowej, wcale nie będzie powodowało lepszego i dłuższego przyrostu naszej masy mięśniowej, ponieważ po pewnym okresie nasz organizm przesyci się nadwyżką kaloryczną, a co za tym idzie zwolni metabolizm, powoduje efekt tak zwanego, potocznie mówiąc, zamulenia, co będzie równało się zastopowaniem przyrostów i zastopowaniem anabolizmu mięśniowego. Idąc w drugą stronę, zbyt długie trzymanie restrykcyjnej diety o wysokim bilansie kalorycznym ujemnym będzie powodowało tutaj przede wszystkim problemy zdrowotne, z uwagi na to, że organizm będzie przez dłuższy czas niedożywiony. No i co będzie bardzo ważnym tutaj elementem, niestety powodować będzie również rozchwiania hormonalne, polegające na przykład na problemach z testosteronem u mężczyzn, jak również z dużymi wyrzutami prolaktyny bądź kortyzolu. Idąc tym tropem, warto oczywiście regularnie przeplatać nasze plany dietetyczne planami o wyższej, niższej kaloryczności, w ten sposób szokując nasz organizm i nie dając mu przyzwyczaić się do określonej ilości jedzenia.